Prigozyn próbuje zabić Putina, a Putin próbuje zabić Prigożyna. Przeżyje ten, który zabije oponenta pierwszy, także.
Waldemar. Nie wiem, z czego to kurwa się tak robi, bo z zazdrości ci chuj wie, co się dzieje, kurwa, wokół nas. Albo chcą mnie rozdzielić między ciebie, nie wiem, co kurwa tu się dzieje. Cały czas myślę o tobie i cały czas o wszystkim myślę i cały czas mi się wpierdalają między wózkę a zakąskę. Oni jakby, oni jakby się, oni jakby się za, zajęli swoimi sprawami, to by był święty kurwa pierdolony spokój. Ale oni się, oni mają popierdolone życie, muszą się wpierdalać w tamte sprawy, zrozummy do cholery.
Сука, задавлю за
Ja cię wkurwiam, ja cię wkurwiam, czy ci ludzie wkurwiają? Do, doprawiają ci rogi. I mnie też. I mówisz, że ja cię jeszcze wkurwiam? To słuchasz się ludzi, bardziej ważniejsi są ludzie niż ja, no tak. Ludzie są ważniejsi. Nie ja, tylko ludzie. Prawdę to najlepiej powiem ja, co sądzę, a nie ludzie za, za mną będą mówić, co, co oni sądzą. Co ja myślę, to ja ci w żywe oczy powiem. A oni za plecami pierdolą głupoty. A ty już się nakręcasz. Nie rób tego, bo to do niczego nie doprowadzi. Rozumiesz? Tak, tak pisałem e, do kochanki Putina, żeby nie było wojen. Przekonywałem kochankę Putina. To ja pierwszy donosząc światu, że ta, taka wojna się dzieje. To ja jedyna osoba, co wysłałem w świat wiadomość. Wy nic nie wiecie. Nic.